Ruszyły! Prowadzi Wasilew, Hipoteza jest na drugiej pozycji, na trzeciej Ganima, Kasnara, Pasjonat na ostatniej, PDD i Pajera. Dwa konie mają zdecydowaną przewagę. Wasilew oraz Hipoteza. Ganima trzecia, Pasjonat czwarty, odstęp Kasnara, Pajera i PDD. Nadal na czele galopuje Wasilew, Hipoteza 1400 metrów do celownika, Ganima, Pasjonat, Kasnara, Pajera i PDD. 1300 metrów do celownika. Nadal Wasilew, Hipoteza, Ganima, Pasjonat, Pajera, Kasnara i PDD i stawka się nieco zaczyna grupować. Właściwie przewaga Wasilewa została już zlikwidowana. 1000 metrów do celownika. Wasilew, Hipoteza, Ganima poprawiła Pajera na czwartą pozycję, Pasjonat, Kasnara wycofała się na ostatnie miejsce. Połowa zakrętu, Wasilew, Hipoteza, Ganima, Pajera, Pasjonat, PDD, Kasnara. Przed wyjściem na prosto, na około 700 metrów przed celownikiem, nadal jest Wasilew, Hipoteza, Ganima, Pajera, Pasjonat, PDD i w odstępie Kasnara. I za chwilę wyjście na prostą wyprowadza Wasilew. Wasilew przed Hipotezą. Wasilew, Hipoteza to jest na razie czołówka tego wyścigu, na około 450 metrów przed celownikiem. Wasilew, Hipoteza, Ganima. Nadal Wasilew, która atakuje go Hipoteza. Wasilew z Hipotezą. Na razie ta para ma przewagę. Wasilew jeszcze się nieźle broni, ale bardzo, bardzo mocno atakuje go Hipoteza. Walka tych dwóch koni, 180 metrów przed celownikiem. Wasilew, Hipoteza. I tu się chyba już może nic nie zmienić. Wasilew nadal na czele, ma niewielką przewagę i w celowniku jeszcze moment. Wasilew, Hipoteza, Ganima, Pasjonat, PDD, Kasnara i Pajera.